Czy nieświadomie tkwisz w finansowych, ruchomych piaskach, powoli zapadając się głębiej w długi, myśląc jednocześnie, że żyjesz amerykańskim snem? A co, jeśli powiem ci, że te same wybory życiowe, dzięki którym czujesz się człowiekiem sukcesu, są w rzeczywistości największym zagrożeniem dla twojej przyszłości finansowej? Prawda jest taka, że istnieje 7 śmiertelnych pułapek finansowych, które trzymają miliony rodzin z klasy średniej w cyklu finansowej przeciętności. I jest duża szansa, że wpadłeś w co najmniej 3 z nich, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nazywam się Nick i pomagam ludziom rozpoznawać finansowe miny, które niszczą majątek, zanim ten ma w ogóle szansę urosnąć. Jeśli jesteś zmęczony życiem od wypłaty do wypłaty, mimo posiadania przyzwoitych dochodów, koniecznie zasubskrybuj ten kanał i kliknij przycisk Lubię to, jeśli te informacje pomogą ci uciec z tych kosztownych pułapek. Oto coś, co może cię zszokować. Według ostatnich badań przeciętna rodzina z klasy średniej jest w rzeczywistości w gorszej sytuacji finansowej niż rodziny z poprzednich pokoleń, mimo że zarabia więcej pieniędzy niż kiedykolwiek wcześniej. Nie dzieje się tak dlatego, że są leniwi lub finansowo analfabetami. Dzieje się tak, ponieważ systematycznie padają ofiarą nowoczesnych pułapek finansowych, z którymi poprzednie pokolenia nigdy nie musiały się mierzyć. Pułapki te są zaprojektowane tak, aby wydawały się wygodne, a nawet odpowiedzialne. Są reklamowane jako mądre decyzje finansowe, niezbędne inwestycje w twoją przyszłość lub po prostu naturalny postęp w udanym życiu. Ale pod błyszczącym marketingiem i presją społeczną kryje się brutalna rzeczywistość. Decyzje te po cichu drenują twój majątek i utrzymują cię w zależności od pracodawcy przez dekady dłużej niż to konieczne. Najbardziej niebezpieczną częścią tych pułapek finansowych jest to, że często maskują się one jako oznaki sukcesu. Kiedy w nie wpadasz, w rzeczywistości czujesz, że dobrze sobie radzisz finansowo. Twoi przyjaciele i rodzina mogą ci nawet gratulować mądrych wyborów. Tymczasem twoja wartość netto stoi w miejscu lub nawet spada, a twoja niezależność finansowa oddala się coraz bardziej. Zanim zagłębimy się w te 7 niszczycieli bogactwa, pozwól, że o coś zapytam. Kiedy myślisz o swojej sytuacji finansowej, czy czujesz, że powinieneś być dalej, niż jesteś? Czy zastanawiasz się kiedyś, dlaczego mimo zarabiania przyzwoitej pensji i dokonywania wyborów, które wydają się odpowiedzialne, wciąż masz trudności z budowaniem znaczącego majątku? Jeśli teraz kiwasz głową, nie jesteś sam. A co ważniejsze, to prawdopodobnie nie twoja wina. Pierwsza pułapka finansowa, która dewastuje majątek klasy średniej, to taka, którą większość ludzi uważa za rytuał przejścia w dorosłość. Jest tak znormalizowana w naszym społeczeństwie, że kwestionowanie jej wydaje się niemal niedorzeczne. Jednak ta jedna decyzja może kosztować cię setki tysięcy dolarów w ciągu całego życia i uwięzić cię w wyścigu szczurów na dekady dłużej niż to konieczne. Pułapka numer 1 to kupno zbyt dużego domu zbyt wcześnie. Zanim pomyślisz, że powiem ci, iż wynajem jest zawsze lepszy niż kupno, wysłuchaj mnie.
Posiadanie domu może być fantastycznym narzędziem do budowania majątku, jeśli jest zrobione poprawnie. Problem polega na tym, że większość ludzi podchodzi do tego zupełnie źle, zamieniając coś, co powinno być aktywem, w ogromne zobowiązanie, które pochłania ich finansową przyszłość. Oto co zazwyczaj się dzieje. Młody profesjonalista dostaje swoją pierwszą przyzwoitą pracę. Może zarabia 50 lub 60 tysięcy dolarów rocznie. I nagle czuje się gotowy, by zostać właścicielem domu. Przez całe życie słyszał, że wynajem to tylko wyrzucanie pieniędzy w błoto. Więc decyduje, że nadszedł czas na budowanie kapitału zamiast bogacenia właściciela mieszkania. Brzmi rozsądnie, prawda? Ale wtedy pułapka się zatrzaskuje. Rozmawiają z kredytodawcą hipotecznym, który mówi im, że stać ich na dom wart 4 lub 5 razy tyle, ile wynosi ich roczny dochód. Kredytodawca pokazuje im kalkulatory spłat, które sprawiają, że kredyt hipoteczny na 300 tysięcy dolarów wydaje się możliwy do udźwignięcia przy zaledwie 1500 dolarów miesięcznie. To, czego nie podkreślają, to fakt, że jest to tylko kapitał i odsetki. Kiedy dodasz podatki od nieruchomości, ubezpieczenie, konserwację, media i wszystkie inne koszty posiadania domu, ta miesięczna płatność łatwo się podwaja. Nagle ta osoba, która myślała, że wykonuje mądry ruch finansowy, odkrywa, że wydaje 60 do 70% swojego dochodu netto na wydatki związane z mieszkaniem. Nie mają pieniędzy na inwestowanie, budowanie funduszu awaryjnego, ani na korzystanie z okazji, które mogłyby zwiększyć ich dochody. Są bogaci w nieruchomości, ale biedni w gotówce, uwięzieni w pięknym więzieniu własnej konstrukcji. Psychologiczny wpływ tej pułapki jest druzgocący. Ponieważ posiadają dom, czują się ludźmi sukcesu. Ich rodzice są dumni, ich przyjaciele są pod wrażeniem, a społeczeństwo mówi im, że im się udało. Tymczasem ich elastyczność finansowa została całkowicie wyeliminowana. Nie mogą podejmować ryzyka, które mogłoby prowadzić do wyższych dochodów, ponieważ mają ogromne miesięczne zobowiązania. Nie mogą inwestować w swoją przyszłość, ponieważ każdy dolar idzie na utrzymanie ich przewymiarowanego domu. Co gorsza, często usprawiedliwiają tę sytuację, wmawiając sobie, że budują kapitał. Ale oto brutalna rzeczywistość. W pierwszej dekadzie 30-letniego kredytu hipotecznego zdecydowana większość twojej płatności idzie na odsetki. Zasadniczo płacisz czynsz bankowi, biorąc na siebie całe ryzyko i odpowiedzialność wynikającą z własności. Druga pułapka, która niszczy majątek klasy średniej, to taka, która żeruje na naszym pragnieniu wygody i statusu społecznego. To decyzja, którą większość ludzi podejmuje bez głębszego przemyślenia długoterminowych konsekwencji, a jednak może ona łatwo kosztować cię ponad 100 tysięcy dolarów w ciągu całego życia. Pułapka numer 2 to uzależnienie od nowych samochodów. Ta pułapka jest szczególnie podstępna, ponieważ wydaje się tak rozsądna. W końcu ciężko pracujesz, zasługujesz na niezawodny transport i chcesz czegoś, co odzwierciedla twój sukces, prawda? Problem w tym, że nowe samochody są jedną z najgorszych inwestycji, jakie można poczynić. Mimo to miliony ludzi traktują je jak niezbędne zakupy.
Oto jak zazwyczaj rozwija się ta pułapka. Ktoś dostaje awans lub nową pracę i decyduje, że zasługuje na zmianę swojego w pełni sprawnego starszego pojazdu na nowszy model. Wchodzą do salonu, myśląc, że wydadzą może 25 tysięcy dolarów na ładny, niezawodny samochód, ale wtedy sprzedawca zaczyna używać swojej magii. Pokazują ci samochody z wszystkimi najnowszymi funkcjami, doskonałymi ocenami bezpieczeństwa i tym zapachem nowości, który w jakiś sposób sprawia, że czujesz się bardziej spełniony. Zanim się zorientujesz, oglądasz pojazdy, które kosztują 40, 50, a nawet 60 tysięcy dolarów. Ale nie martw się, mówi sprzedawca. Możesz to sfinansować przez 7 lub 8 lat, co sprawi, że rata będzie zaskakująco przystępna. To tutaj pułapka staje się naprawdę niszczycielska. Ten samochód za 50 tysięcy dolarów nie kosztuje cię tylko 50 tysięcy dolarów. Kiedy uwzględnisz kredyt, odsetki, składki ubezpieczeniowe, szybką utratę wartości i koszt alternatywny pieniędzy, które mógłbyś zamiast tego zainwestować, prawdziwy koszt zbliża się do kwoty sześciocyfrowej. Zasadniczo płacisz cenę małego domu za coś, co za kilka lat będzie warte ułamek swojej pierwotnej wartości. Koszt alternatywny jest tym, co boli najbardziej. Jeśli zamiast wydawać te pieniądze na tracące na wartości aktywo, zainwestowałbyś je w fundusze indeksowe, przynoszące historyczne zwroty rynkowe, te 50 tysięcy dolarów mogłoby urosnąć do kilkuset tysięcy dolarów w trakcie twojej kariery zawodowej. Nie kupujesz tylko samochodu. Oddajesz swoją niezależność finansową za kilka lat jazdy czymś błyszczącym i nowym. Ale psychologiczny aspekt tej pułapki czyni ją jeszcze gorszą. Kiedy już doświadczysz luksusu i wygody nowego samochodu, powrót do czegoś starszego wydaje się krokiem wstecz. Więc kiedy kredyt zostanie w końcu spłacony, zamiast świętować wolność od rat samochodowych, często wymieniasz auto na jeszcze droższy pojazd, restartując cykl i zapewniając sobie raty samochodowe do końca życia zawodowego. Trzecia pułapka finansowa, która trzyma rodziny z klasy średniej w finansowej przeciętności, jest mocno promowana przez instytucje finansowe, a nawet zachęcana przez kodeks podatkowy. Jest przedstawiana jako mądry sposób na zarządzanie finansami i budowanie zdolności kredytowej, ale w rzeczywistości jest to wyrafinowany system zaprojektowany tak, abyś płacił opłaty i odsetki przez dziesięciolecia. Pułapka numer 3 to gra w optymalizację kredytową. Jest to przekonanie, że musisz strategicznie używać kart kredytowych, zaciągać różne formy długu i stale monitorować swoją ocenę kredytową, aby budować majątek. Chociaż posiadanie dobrej zdolności kredytowej z pewnością może być korzystne, obsesja na punkcie optymalizacji kredytowej często prowadzi ludzi do podejmowania decyzji finansowych, które bardziej przynoszą korzyści bankom niż im samym. Oto jak zazwyczaj objawia się ta pułapka. Ktoś dowiaduje się, że posiadanie wielu rodzajów kredytu może poprawić jego ocenę kredytową. Więc otwierają kilka kart kredytowych. Może biorą małą pożyczkę osobistą i zaczynają grać w grę punktów i nagród. Wmawiają sobie, że są finansowo sprytni, zarabiając zwrot gotówki, cashback i nagrody podróżne, jednocześnie budując historię kredytową.
Problem polega na tym, że to podejście fundamentalnie zmienia twoją relację z pieniędzmi. Zamiast skupiać się na zarabianiu więcej i wydawaniu mniej, zaczynasz skupiać się na zarządzaniu długiem i maksymalizowaniu nagród. Zaczynasz podejmować decyzje zakupowe na podstawie tego, która karta oferuje najlepsze nagrody, a nie tego, czy faktycznie potrzebujesz tego, co kupujesz. Co gorsza, złożoność zarządzania wieloma kontami kredytowymi często prowadzi do błędów. Może przegapisz termin płatności, utrzymasz saldo dłużej niż zamierzałeś lub po prostu wydasz więcej, niż wydałbyś płacąc gotówką, ponieważ psychologiczny ból wydawania jest mniejszy przy użyciu kredytu. Te pozornie małe błędy mogą z czasem kosztować tysiące dolarów w opłatach i odsetkach. Pułapka optymalizacji kredytowej sprawia również, że myślisz jak konsument, a nie jak inwestor. Zamiast pytać, jak możesz zwiększyć swoje dochody lub zmniejszyć wydatki, pytasz, która karta kredytowa oferuje najlepsze nagrody za twoje wzorce wydatków. Optymalizujesz zupełnie niewłaściwą rzecz, skupiając się na odzyskiwaniu malutkich procentów z wydawanych pieniędzy, zamiast szukać sposobów na zachowanie większej części pieniędzy, które zarabiasz. Ta pułapka jest szczególnie niebezpieczna, ponieważ sprawia, że czujesz się finansowo wyrafinowany, podczas gdy w rzeczywistości stajesz się bardziej kruchy finansowo. Im bardziej skomplikowana staje się twoja sytuacja kredytowa, tym więcej jest okazji, by coś poszło nie tak. I tym więcej energii mentalnej poświęcasz na zarządzanie długiem zamiast na budowanie majątku. Czwarta pułapka finansowa, która po cichu niszczy majątek klasy średniej, to taka, która wydaje się niezwykle odpowiedzialna i przyszłościowa. W rzeczywistości jest tak powszechnie akceptowana jako dobre planowanie finansowe, że kwestionowanie jej wydaje się niemal nieodpowiedzialne. Jednak ta pułapka może łatwo kosztować cię setki tysięcy dolarów w utraconych możliwościach i sprawić, że będziesz pracować lata dłużej niż to konieczne. Pułapka numer 4 to błąd tradycyjnego planowania emerytalnego. Jest to przekonanie, że powinieneś odkładać niewielki procent swojego dochodu na sponsorowane przez pracodawcę konta emerytalne i pozwolić czasowi wykonać całą pracę. Chociaż oszczędzanie na emeryturę jest oczywiście ważne, sposób, w jaki większość ludzi do tego podchodzi, jest fundamentalnie wadliwy i zaprojektowany bardziej z myślą o korzyściach dla instytucji finansowych niż dla ludzi oszczędzających pieniądze. Oto typowy scenariusz. Zaczynasz nową pracę, a dział HR mówi ci o fantastycznym firmowym planie 401k lub jego odpowiedniku. Dopłacą do 3% twojej pensji, co jest darmowymi pieniędzmi, prawda? Więc zapisujesz się, wpłacasz tylko tyle, by otrzymać dopłatę, może podnosisz to do 6 lub 8%, jeśli czujesz się ambitnie, a potem zapominasz o tym na kolejne 30 lat.
Problem z tym podejściem polega na tym, że zasadniczo zlecasz jeden z najważniejszych aspektów swojego życia finansowego ludziom, którzy nie mają żadnego interesu w tym, aby pomóc ci szybko się wzbogacić. Branża usług finansowych zarabia więcej pieniędzy, gdy oszczędzasz powoli i systematycznie przez dziesięciolecia, niż gdy szybko budujesz majątek i stajesz się niezależny finansowo. Pomyśl o tym logicznie. Jeśli wpłacasz skromny procent swojego dochodu na konta emerytalne, których nie możesz ruszyć bez kar, dopóki nie będziesz miał prawie 60 lat, gwarantujesz sobie, że będziesz zależny od pracodawcy przez całą swoją karierę zawodową. Akceptujesz również, że będziesz musiał pracować przez ponad 40 lat, zanim będziesz mógł sobie pozwolić na przerwę. Co jest dokładnie tym, do czego system jest zaprojektowany. Ale oto, co naprawdę czyni tę pułapkę niszczycielską. Podczas gdy odkładasz 8% swojego dochodu i czujesz się odpowiedzialny za swoje planowanie emerytalne, tracisz okazję do inwestowania większych kwot w aktywa, które mogłyby generować dochód znacznie wcześniej. Zamiast budować majątek, który mógłby uczynić cię niezależnym finansowo w wieku 40 lub 50 lat, podążasz za planem zaprojektowanym tak, abyś pracował do tradycyjnego wieku emerytalnego. Matematyka jest w rzeczywistości dość otrzeźwiająca. Jeśli oszczędzasz 10% z pensji 50 tysięcy dolarów przez 30 lat i osiągasz rozsądne zwroty, możesz mieć wystarczająco dużo, by utrzymać swój styl życia na emeryturze. Ale gdybyś skupił się na drastycznym zwiększeniu dochodów i inwestowaniu większych kwot w pierwszych 15 latach kariery, mógłbyś potencjalnie osiągnąć ten sam wynik w o połowę krótszym czasie. Tradycyjna pułapka planowania emerytalnego zakłada również, że będziesz chciał utrzymać ten sam styl życia na emeryturze, jaki masz podczas lat pracy. Ale co, jeśli zamiast planować wydawanie tej samej kwoty pieniędzy, gdy będziesz miał 70 lat, zaplanowałbyś bycie wolnym finansowo w wieku 45 lat? Co jeśli zamiast akceptować konieczność pracy przez 4 dekady, skupiłbyś się na zbudowaniu wystarczającego majątku, by mieć wybór znacznie wcześniej w życiu? Piąta pułapka finansowa, która trzyma rodziny z klasy średniej w finansowym zastoju, to taka, która stała się coraz bardziej powszechna w naszej gospodarce opartej na subskrypcjach. To pułapka, która zaczyna się niewinnie i wydaje się całkowicie możliwa do opanowania, ale stopniowo wyrasta na potwora, który może pochłaniać setki, a nawet tysiące dolarów miesięcznie, bez twojej wiedzy. Pułapka numer 5 to pełzające subskrypcje i inflacja stylu życia. Jest to stopniowy wzrost powtarzających się miesięcznych wydatków, który dzieje się tak powoli, że ledwo go zauważasz, ale z czasem całkowicie eliminuje twoją zdolność do oszczędzania i inwestowania znaczących kwot pieniędzy. Oto jak zazwyczaj rozwija się ta pułapka. Zaczyna się niewinnie od kilku serwisów streamingowych. Netflix wydaje się rozsądny za $15 miesięcznie, zwłaszcza w porównaniu do kablówki. Potem dodajesz Amazon Prime dla darmowej wysyłki, może Disney Plus dla dzieci i zanim się zorientujesz, wydajesz $60 miesięcznie na same subskrypcje rozrywkowe.
Ale pułapka na tym się nie kończy. Odkrywasz usługi dostarczania posiłków, które oszczędzają twój czas. Zapisujesz się na siłownię, z której rzadko korzystasz, bo rezygnacja wydaje się przyznaniem do porażki. Zamawiasz subskrypcję na kawę, kolejną na maszynki do golenia, może jedną na ubrania, która wysyła ci wyselekcjonowane stroje każdego miesiąca. Każda pojedyncza subskrypcja wydaje się mała i rozsądna, ale łącznie drenują twój budżet do cna. Psychologiczny aspekt tej pułapki jest szczególnie sprytny, ponieważ te wydatki są automatycznie pobierane z twojej karty kredytowej każdego miesiąca. Nie czujesz bólu wydawania pieniędzy. To nie to samo, co wypisywanie czeku czy wręczanie gotówki. Pieniądze po prostu znikają z twojego konta. A ponieważ każda pojedyncza kwota jest stosunkowo mała, nie zauważasz skumulowanego wpływu. Co gorsza, w miarę jak twoje dochody rosną z czasem, zamiast oszczędzać i inwestować dodatkowe pieniądze, masz tendencję do zawyżania swojego stylu życia, aby dopasować go do zarobków. Ten awans, który dał ci dodatkowe $500 miesięcznie, w jakiś sposób zostaje wchłonięty przez ładniejsze mieszkanie, droższe zakupy spożywcze, dodatkowe subskrypcje i inne ulepszenia stylu życia, które wydają się rozsądne, ale całkowicie eliminują finansową korzyść z zarabiania więcej. Ta pułapka jest szczególnie podstępna, ponieważ uniemożliwia ci poczucie, że robisz postępy finansowe. Nawet gdy twoje dochody rosną, twoje wydatki rosną wraz z nimi, utrzymując cię w tej samej pozycji finansowej rok po roku. Jesteś jak chomik w kołowrotku, pracując ciężej i zarabiając więcej, ale nigdy faktycznie nie posuwając się do przodu. Koszt alternatywny pełzających subskrypcji jest oszałamiający. Jeśli wydajesz dodatkowe $200 miesięcznie na różne subskrypcje i inflację stylu życia w porównaniu do tego, czego faktycznie potrzebujesz, to są pieniądze, które mogłyby być inwestowane przez 20 lat. Zakładając rozsądne zwroty rynkowe, te $200 miesięcznie mogłoby urosnąć do znacznie ponad 100 tysięcy dolarów. Dosłownie wymieniasz swoją wolność finansową na wygodę i drobne ulepszenia stylu życia. Szósta pułapka finansowa, która niszczy majątek klasy średniej, to taka, która wydaje się niezwykle odpowiedzialna i pokazuje, że troszczysz się o przyszłość swojej rodziny. Jest mocno promowana przez doradców finansowych i firmy ubezpieczeniowe jako niezbędne planowanie finansowe. Jednak często jest to jedna z najgorszych decyzji finansowych, jakie możesz podjąć. Pułapka numer 6 to obsesja na punkcie ubezpieczeń na całe życie. Whole Life Insurance. Jest to przekonanie, że potrzebujesz drogich, stałych polis ubezpieczeniowych na życie, które łączą ochronę ubezpieczeniową z elementem inwestycyjnym. Podczas gdy terminowe ubezpieczenie na życie może być ważną częścią planowania finansowego dla osób posiadających osoby na utrzymaniu, ubezpieczenie na całe życie jest zazwyczaj fatalnym produktem finansowym, który przynosi korzyści firmom ubezpieczeniowym znacznie bardziej niż posiadaczom polis.
Oto jak zazwyczaj rozwija się ta pułapka. Spotykasz się z doradcą finansowym lub agentem ubezpieczeniowym, który mówi ci, że terminowe ubezpieczenie na życie to tylko wyrzucanie pieniędzy w błoto, ponieważ nigdy nic nie dostaniesz z powrotem, jeśli nie umrzesz w trakcie trwania polisy. Przedstawiają ubezpieczenie na całe życie jako mądrą alternatywę, która zapewnia stałą ochronę, jednocześnie budując wartość gotówkową, pod zastaw której możesz pożyczać lub którą możesz wykorzystać na emeryturze. Prezentacja sprzedażowa brzmi przekonująco. Mówi się ci, że ubezpieczenie na całe życie to konserwatywny, gwarantowany sposób na budowanie majątku przy jednoczesnej ochronie rodziny. Agent pokazuje ci ilustrację, jak twoja wartość gotówkowa będzie rosła z czasem i wyjaśnia, jak możesz wykorzystać pożyczki z polisy do sfinansowania dużych zakupów lub uzupełnienia dochodu emerytalnego. Brzmi to jak idealne rozwiązanie łączące ochronę ze wzrostem inwestycji. Ale oto brutalna rzeczywistość ubezpieczeń na całe życie. Opłaty i koszty wbudowane w te polisy są ogromne, często pochłaniając większość twoich składek przez pierwsze kilka lat. Zwroty z inwestycji są zazwyczaj znacznie niższe niż to, co mógłbyś zarobić na giełdzie, a ochrona ubezpieczeniowa kosztuje znacznie więcej niż równoważne terminowe ubezpieczenie na życie. Kiedy rozłożysz to na czynniki pierwsze, prawie zawsze lepiej wyszedłbyś na kupnie taniego terminowego ubezpieczenia na życie dla ochrony i inwestowaniu różnicy w tanie fundusze indeksowe. Połączenie taniego ubezpieczenia terminowego plus inwestycji rynkowych zazwyczaj zapewni większą ochronę ubezpieczeniową i drastycznie lepsze zwroty z inwestycji niż jakakolwiek polisa na całe życie. Ale branża ubezpieczeniowa stworzyła wyrafinowaną machinę marketingową, aby przekonać ludzi, że jest inaczej. Używają terminów takich jak gwarantowane zwroty i wzrost wolny od podatku, aby ubezpieczenie na całe życie brzmiało bardziej atrakcyjnie niż jest w rzeczywistości. Żerują na ludzkich obawach przed zmiennością rynku i ich pragnieniu prostych, uniwersalnych rozwiązań finansowych. Koszt alternatywny wpadnięcia w tę pułapkę jest ogromny. Jeśli płacisz $500 miesięcznie za polisę na całe życie, podczas gdy mógłbyś uzyskać taką samą ochronę z ubezpieczeniem terminowym za $50 miesięcznie, marnujesz $450 miesięcznie, które mogłyby być zainwestowane dla znacznie lepszych zwrotów. Przez 20 lub 30 lat ta różnica może łatwo wynieść setki tysięcy dolarów utraconego majątku. Te 7 pułapek finansowych to nie przypadki ani niefortunne skutki uboczne nowoczesnego życia. To starannie zaprojektowane systemy, które czerpią zyski z utrzymywania cię w finansowej zależności. Dobra wiadomość jest taka, że rozpoznanie tych pułapek to pierwszy krok do ucieczki z nich. Zacznij od małych kroków. Kwestionuj wszystko, co wydaje się normalne. I pamiętaj, że budowanie prawdziwego bogactwa często oznacza robienie czegoś odwrotnego do tego, co wszyscy inni uważają za rozsądne. Twoja wolność finansowa zależy od tego,